Zbliżają się najpiękniejsze święta, święta Bożego Narodzenia. Ostatnie święta i poprzednie obchodziliśmy w Konsulacie Generalnym Rzeczypospolitej Polskiej w Grodnie z Polakami, z przyjaciółmi Polski. To były piękne chwile, które tworzyły szczególnego rodzaju więź między pokoleniami, ponad pokoleniami, ponad podziałami organizacyjnymi. No w tej chwili jest inaczej. Związek Polaków na Białorusi, największa organizacja Polaków, działa w bardzo trudnej sytuacji. Działalność statutowa innych organizacji też jest ograniczana. No w tej sytuacji, a szczególnie pamiętając, że pani prezes Angelika Borys od kilku miesięcy niewinnie jest uwięziona, pan Andrzej Poczobut również, strasznie ciężko przechodzą przez gardło słowa tak tradycyjne w Polsce wesołych, zdrowych, pięknych świąt. Ale im szczególnie chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Święta niosą nadzieję. Nie traćcie tej nadziei. Ona musi towarzyszyć i nam, i wam. To musi się skończyć, to musi wrócić po prostu normalność. Trzymajcie się, no oczywiście zdrowo trzymajcie się. Pamiętajcie, że wiele polskich serc jest razem z wami. To najważniejsze. Nie można rozdzielać waszych losów od losów Związku Polaków, od losów Polaków na Białorusi. To symbolicznie polskie losy. Sercem, duszą jestem z wami i chciałem wam życzyć, żeby te święta, najprawdopodobniej przeżyte w tych trudnych aresztanckich warunkach, no były chociaż przez chwilę, przyniosły ukojenie i tą potrzebną wszystkim nadzieję. Polakom na Białorusi, tak jak życzyłem w konsulacie, wszystkiego najlepszego. Bądźcie Polakami, to powód do dumy, to powód do tego, żeby czuć się pełnoprawnymi obywatelami Białorusi i być o tyle bogatszymi, że do wartości białoruskich dokładacie piękne polskie tradycje, piękne polskie przyzwyczajenia, obyczaje, no i oczywiście język, którego nauczanie napotykało i napotyka na tak wiele trudności. Ale warto być Polakiem, warto te trudności przezwyciężyć, warto dalej pracować dla Polski. I kiedy tu miną trudne chwile, na pewno okaże się, że jesteście wy przede wszystkim nam bardzo, ale to bardzo potrzebni. Jak najpiękniejszych świąt życzę i oby już kolejne święta obchodzić można było razem, wspólnie, w normalnych warunkach. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.